Czy opłaca się kupować mini fontanny od Jorge? Sprawdźmy to. Jedna taka paka kosztuje jedenaście złotych. Jest w niej pięć mini fontann. Paka, no bardziej woreczek. Otwórzmy je. Taka fontanna ma dwa i pół centymetra średnicy i pięć centymetrów wysokości. I z tego, co tu piszą, siedem gramów mieszanki. Pytanie tylko, gdzie tu jest lont? Podpalić papier uszczelniający. Pewnie chodzi o to, no bo o to raczej nie, bo tu nic nie ma. Spoko. Trudno nie porównywać tych mini fontann do y, mini wulkaników od Classica, które co prawda są prawie dwa razy droższe, ale mają dwa razy więcej mieszanki, no i strzelają. Zobaczymy, co one będą oferować. Dobra, na pierwszy ogień pójdzie niebieska. Już wiem, że to jest dobry koniec, bo już raz podpalałem, ale nie włączyłem kamery. Łup. Aj, aj, aj. O.